I co ja mam tu zrobić? Mining fatiga mam, to ja się po prostu nie wkopię. Zaraz mi nałożą kolejnego. A skąd ja mam znać szyfr? Widzowie, skąd szyfr? Czy przez całą tą moją podróż w tej krainie był jakiś szyfr? Jakiś znak czegokolwiek? Jedyne co dostaliśmy. Cokolwiek by się nie działo, podążaj za błędami. Podążyłem za błędem. Doprowadziła mnie tu. I co ja mam se tu wyklikać? Co tam jest portal po prostu za drzwiami? Ej, ale to jest... Tam musi być portal. To jest wyjście. Muszę tylko szyfr odnaleźć. Tam jest wyjście. Jaki jest szyfr, widzowie? Jak zgaduj? Jak mam zgadnąć? Jak mam zgadnąć, co mam tu wyklikać, co? Jak mam zgadnąć, co mam tu wyklikać? Co? Hmm? Jak mam zgadnąć, co mam tu wyklikać, widzowie? Powiedzcie mi po prostu, chętnie, chętnie to zrobię, naprawdę. Nie skopię tego, bo mining fatiga dostanę. Ale to jest z drewna. <laughs> Czy to zadziała? Bingo. Ale tu nie ma portalu. To jest safe. Safe. Dziennik śmierci. Gdy imię śmiertelnika zostanie wyryte w tym zapisie, jego los zapada nieodwołanie. Klątwa pieczętuje się natychmiast, a wygnanie z krainy serwera trwać będzie aż po kres jego czasów. Wytyfy? Ej! Tak, ty! Teraz mi mów o co tu chodzi. Mów o co tu chodzi, rozumiesz? Mów o co tu chodzi. Rozumiesz? Mów o co tu chodzi. No, proszę. Proszę. Co to jest? To jest Death Note, widzowie! Mam Death Note'a dosłownie. Wyloguj się z serwera, oni tutaj biegną. Kto biegnie? Kto biegnie? Kto? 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 Kto biegnie? No? No tak wyglądasz z bliska. Ciekawie. Taka gadatliwa wcześniej nie byłaś. Później to wytłumaczę, wyloguj się. A, M.